Cześć widzu, zapraszam Cię na kolejny odcinek wyczekiwany z dni z Minecraft Hardcore. Zasubskrybuj, jeśli tego jeszcze nie robisz. A teraz przejdźmy od razu do stu pięćdziesięciu dni w Minecraft. Trochę się tego nazbierało. Od czego by tu zacząć? Dzień sto pierwszy. Zaktualizowałem Minecrafta do Minecrafta jeden siedemnaście. W końcu się go doczekałem i poszedłem od razu do jaskini. Chciałem zobaczyć te nowe cave'y, te, te głębokie jaskinie, ale nic tam nie było i myślałem, że nie wiem, może muszę wyrenderować nowe chunki czy coś. I poszedłem szukać po prostu w stronę, w której jeszcze nie szedłem. I wykopałem przy okazji pełno tych nowych rud, a, które mają teraz inne tekstury i można je kopać w o wiele większej ilości fortunką. I znalazłem też od razu w tej jaskini akselotę, czyli taką rybkę słodziutką. Na pewno się coś z nią zrobi, jakieś akwarium czy coś będzie można wykminić. Strasznie słodkie są te rybki. Jeśli to są ryby, nie wiem, może to jakiś inny rodzaj zwierzęcia. I kurde, się okazało, że, że w Minecrafcie jeden siedemnaście jeszcze nie będzie tych jaskiń. Strasznie smutne dla mnie było, bo na to właściwie czekałem najbardziej. Ale się okazało, że się doczekam tego dopiero w jeden osiemnaście, z tego co czytałem. Ale mamy jakieś inne rzeczy, które będziemy mogli pozwiedzać, typu jakieś nowe mobki czy coś takiego. Ale zacząłem budowę mojej farmy pszczółek, farmy miodu. Pomyślałem, że tego jeszcze nie ma na tym świecie i tym się właśnie chcę zająć. I odkryłem pewnego buga, chcąc iść po glowstone, że jeśli będę zmieniał krainę na przykład z normalnego świata do Netheru, to będę musiał co chwilę wychodzić z, ze świata i wchodzić z powrotem, bo inaczej nic mi się nie będzie wczytywało, oprócz chunka, na którym jestem. Więc to jest taki bug, który, który doszedł z tym Minecraftem jeden siedemnaście, aktualizując ten świat, ale, ale będę musiał jakoś z tym żyć, no bo nic na to nie poradzę, chyba że po prostu może to jakoś naprawisz czasem, aktualizując to może jakoś, ale zobaczymy. Nie przeszkadza to w każdym bądź razie aż tak, ale, ale będzie to na pewno wkurzało trochę. Zacząłem, e, od budowy mostu między ulami tamtymi a tym, a obok bliższym i nie wiem, chciałem po prostu zrobić jakiś mostek tutaj, żeby fajniej to wyglądało. Bardziej dla ozdoby niż w celach jakichś takich a, przydatniejszych, ale też wygląda spoko. Zajęło to tam około dwudziestu minut, więc nie spędziłem nad tym aż tyle czasu. Zaatakowały mnie te gnojki i nie chciałem dostać omenu, żeby, nie wiem, może nie zaliczyło mojej bazy jako wioskę, bo jestem pełno N P C-ów, więc spaliłem typa na ognisku, żebym nie zabił go po prostu własnoręcznie. <laughs> I zacząłem więcej tej uli sobie budować z miodu, który zebrałem, z tych naturalnych uli. I sobie pomyślałem, że w sumie można by jakoś obgrodzić te ule, zrobić, zrobić im taką jakby wioskę. Więc wyliczyłem sobie mniej więcej jakby kółko można było tutaj zrobić.
Tak trochę na oko to zrobiłem, ale w miarę wyszło to kółko. Postawiłem więcej uli i zacząłem, zacząłem tym kółkiem się dalej bawić. Nie korzystałem z żadnego, żadnej strony internetowej, trochę to na oko po prostu zrobiłem, ale chyba wyszło w miarę okrągłe. I zacząłem po prostu budować jakieś ściany wokół tego, takie drewniane. Chciałem to jakoś to ozdobić fajnie, nie żeby to była jakaś klatka, żeby one mogły jakby swobodnie z tego wylatywać, tylko bardziej w celach dekoracyjnych bym powiedział w sumie, że to było zrobione. Chciałem po prostu im taką wioskę pszczół zrobić, żeby mogły sobie tutaj żyć. Pełno kwiatków tutaj dodam, ale najpierw chciałem się zająć tym ogrodzeniem. Po prostu pokombinowałem coś z tym glowstone'em, dlatego byłem też w netherze, bo mi go zabrakło trochę. I na razie mamy taką jakby obręcz wokół tego, ale postanowiłem jeszcze od dołu dodać jakieś takie mm, mini mury. Coś, żeby po prostu moby inne nie mogły tutaj wchodzić. Chciałem to odgrodzić od świata zupełnie, żeby jakieś zombiaki mi tu nie wchodziły czy coś, żeby to było tylko dla pszczółek. Niestety nie udało się, bo potem osiedliła się tutaj, kurczaczek się tutaj osiedlił cały czas. Jest aż do teraz. Cały czas, kiedy tutaj przychodziłem, to był ten kurczak tutaj, <laughs> także mamy nowego gościa też w tym moim, tym moim, nie wiem jak to nazwać, wioska pszczół. <laughs> Może być coś takiego. I po paru dniach budowy wyglądało to w ten sposób. Trochę musiałem się nagłówkować, jak zrobić to wokół, ale wtedy zbudowałem nową rzecz, którą dodali, czyli świeczki w sumie i chciałem zobaczyć, jak to wygląda, jak to działa. I wygląda to całkiem fajnie. Tą teksturę dodali teraz, że jak się podpala, to to tak jakby topnieje. Nie wiem, wygląda nawet spoko, dodałem sobie to w bazie. Wygląda nawet ok. I w sumie pomyślałem, że mógłbym trochę rozbudować tą wioskę. Bo tak jeden, jedna obręcz taka w sumie malutka ta wioska. Więc bym ją trochę powiększył teraz. I zobaczymy wtedy, jak to będzie wyglądało, bo ogólnie efekt na końcu będzie bardzo fajny i nie myślałem, że to aż tak w sumie rozbuduję, ale trochę jeszcze dni posiedziałem tutaj przy tym moim ulu. Znowu mnie tutaj atakowali te chamy wredne, ciągle mi przychodzili i mnie denerwowali. Tutaj tak bardziej symetrycznie to trochę w sumie zrobiłem niż w tym pierwszym, bo w pierwszym to kółku to te ula są jakby randomowo postawione, a tutaj tak symetrycznie chciałem wszystko dorobić. Więc zrobiłem drugie kółko takie same. Dodałem tutaj więcej uli i zacząłem budowę tych, tych bram wokół. Te bramy wszystkie wyglądają tak samo z każdej strony, ale to chyba nie przeszkadza, to jakby dodaje takiego poczucia, że wszystko jest jednością, a nie, że, że wszystko jest inaczej w każdym miejscu. I między tymi kółkami pobocznymi w sumie chciałem dorobić tutaj jeszcze jedną przestrzeń, bo takie miejsce idealne na to było. Więc dorobiłem tutaj jeszcze takie przejście pomiędzy, żeby jeszcze rozwie- powiększyć trochę tą bazę tych pszczółek moich.
Więc musiałem udać się znowu do Netheru, bo zabrakło mi glowstone'u. Musiałem znowu wychodzić z świata i wchodzić. To będzie denerwujące jednak w sumie trochę. Jak o tym sobie tak myślę. Dodałem furtki, żebym mógł sobie swobodnie wchodzić, ale żeby nic innego nie mogło mi tutaj wchodzić, kiedy, kiedy bym tego nie chciał. Chciałem, żeby moje pszczółki czuły się bezpiecznie. Rozmnażałem je co chwilę, żeby, żeby ich było coraz więcej, żeby starczyło dla wszystkich, wszystkich uli tych pszczółek. Pozbierałem kwiaty pobliskie, żeby pszczoły mi tam nie wylatywały, bo wylatywały mi co chwilę z tego kółka, mimo że miały tutaj ogromną ilość tych kwiatków, to i tak wolały latać do tych pobliskich. Więc musiałem wszystkie kwiaty, które były obok, powybierać i po prostu im nawsadzałem tego, ile się da. Dodałem sobie moczką, moczką kostną a trawę i jakieś inne kwiatki się dzięki temu naspełniły. Było tutaj ciemno i creepery mi się zaczęły spełnić, więc musiałem to jakoś oświetlić. Pomyślałem, że glowstone będzie odpowiednim blokiem do tego. Tylko glowstone taki sam w sobie nie wyglądał aż tak fajnie, więc przykryłem to dywanem zielonym, żeby jakby wtapiało się mniej więcej, że to trawa taka jest z daleka, nie widać, z bliska, z bliska też to wygląda ok, no bo co, no, dywanik po prostu. I tak to się prezentowało z góry, dużo dymu leciało z tych ognisk, ale ogólnie efekt był całkiem fajny. sto trzynasty dzień teraz jest i wymieniałem sporo emeraldów, żeby mieć, żeby na ten beacon mieć w końcu kiedyś, kiedyś pokonamy tego Withera wieżę i wtedy zrobimy wszystkie beacony, jakie tylko się da, i chciałbym od emeraldowego zacząć, bo ten jest w sumie najprostszy. Chciałem zrobić pszczółkę taką latającą nad tą farmą z, e, z konkretu, to się chyba nazywa. Bo jest terakota, która jest z gliny chyba, tak? A, a to jest jakby cement czy coś takiego. Z piasku i gravelu się go robi. Zauważyłem też, że mechanizmy mi się trochę popsuły po, po tym update'cie, ale naprawiłem to, bo zauważyłem, że trzcina jakoś się mało w mojej ilości produkowała. I zrobiłem sobie czarny, żółty i biały konkret, w sensie no ten cement, żeby po prostu kolorki mieć takie, jakie pszczółki mają w Minecrafcie. W internecie sobie wyszukałem jakieś fajne zdjęcia, które ładnie mi opisywały jakby to, jak mogę to zrobić. Więcej pszczółek sobie rozmnażałem i zacząłem teraz jakby kłaść bloki na wodzie tego cementu, żeby zamieniały się w trwałe blo- bloki. Dzięki czemu miałem idealne jakby bloki jednego koloru. I to jakby w sumie to powinienem używać do pixel artu. I teraz się nauczyłem, że jest taki blok, bo nigdy z niego nie korzystałem. Zawsze używałem gliny w sumie w Minecrafcie.
Wziąłem też niebieski, żeby, żeby oczka zrobić tej pszczole, bo się okazało, że ma takie niebieskie oczy, z tego co zauważyłem. Zbudowałem taki mini słupek z kobla nad tą farmą, jakby nad tą wioską. I tutaj właśnie powstanie ta pszczółka. Zacząłem ją budować trochę, jak gdy było ciemno. A całe szczęście żaden mobek mi tutaj się nie, nie zespałnił przy mnie. Zrobiłem ją w skali jeden do jeden, jaka jest w Minecrafcie, czyli tam siedem na siedem, jakoś ma szerokość jej twarz. Zrobiłem skrzydełka ze szkła też białego, żeby to było takie ala przeźroczyste. Zapomniałem jej nóżki małe dodać i w sumie nie zrobiłem tego aż do końca, więc może w następnym odcinku to poprawimy. Zacząłem robić też farmę taką, że będę mógł kliknąć jedną dźwignię i woda spuści jakby wszystkie roślinki mi na dół. Czyli taka półautomatyczna, bo jednak sadzić muszę sam, czyli to nie jest full automat. Jest to z jakiegoś poradnika, tylko że ją rozbudowałem tak o wiele bardziej i w sumie zrobiłem też bardziej po swojemu, ale pomysł jest mniej więcej, jak będę pamiętał, to dam w opisie, bo teraz nie przypominam sobie. Zobaczyłem też, że moja farma żelaza tak bardzo dobrze działa, od kiedy pozbyłem się tej owieczki obok. I zobaczyłem nowego moba w sumie obok bazy, czyli ten świecący, świecąca kałamarnica. Jakby pojawiła się tam po prostu, nie wiem do końca jak to działa, ale potem przeczytałem, że chyba musi być po prostu ciemno w wodzie. Jakby nie wiem, więcej tych mobków nie zobaczyłem do końca, ich szukałem, ale zobaczyłem tylko jednego i nie do końca wiem, co można z tym zrobić. Chyba jakieś świecące tabliczki czy coś takiego widziałem. W każdym bądź razie farma była już praktycznie gotowa, tylko musiałem dodać e, system, który będzie zbierał to wszystko, co spłynie mi na dół, i zacząłem mm, użyźniać glebę, żeby zaraz tutaj zasadzić wszystko, co mogłem. Czyli miałem nasiona zwykłe i miałem pełno marchewki w sumie i jednego ziemniaka, który mi chyba z jakiegoś zombiaka wypadł wcześniej, bo nie pamiętam, żebym w inny sposób jakoś go zebrał. Zacząłem usuwać w końcu ten mój brzydki most jakby, który tutaj stał dzięki, jakby po to, żeby villagerów mogłem transportować do mnie, ale na razie ich nie potrzebuję, więc po prostu chciałem zrobić tutaj zwykłe przejście jakby ziemią, a nie taki brzydki most z torami, z którego korzystałem od początku cały czas. Dodałem też taki mini jakby ozdoby w bazie, żeby to ładnie wyglądało, ale też żeby łatwiej się wchodziło, żeby pasowało po prostu do tej ścieżki. Kolejny kotek mi się zrespił, więc w sumie go dałem na straży tutaj, żeby pilnował mi tego przejścia, bo już tyle tych kotów mam. Poawczyłem chwilę, żeby w nocy, żeby mobki tutaj sobie pozabijać, poekspić, żeby ponaprawiać narzędzia. I wyruszyłem dnia sto dwudziestego drugiego w końcu po elitrę, bo ktoś mi napisał w komentarzu, żebym w końcu tą elitrę zdobył, więc Musiałem trochę się naszukać, bo nie zapisałem koordynatów tej twierdzy mojej, ale jakoś mi się udało ją znaleźć. I z Endem mam to samo, że muszę relogować. Także to będzie część teraz tego każdej wyprawy, że będę musiał po prostu wyjść i wejść z świata. Zwiększyłem sobie render distance. W sumie nie wiem, czemu tego nie zrobiłem za pierwszym razem, ale <laughs> nie pomyślałem po prostu o tym. I kiedy znalazłem w końcu pierwsze miasto, które było tuż obok mnie, a chodziłem tysiące kratek od tego portalu mojego, się okazało, że to jest statek tuż obok mnie i zdobyłem w końcu elitrę. Nigdy za bardzo z niej nie korzystałem, więc będę musiał się nauczyć. Ale na pewno się to przyda do podróżowania po świecie i to jeszcze jak. Więc wróciłem do świata w końcu swojego, zrobiłem tyle petard, ile mogłem i schowałem je do shulker boxa, który będę sobie nosił ze sobą. I sobie do końca tego dnia polatałem, żeby posprawdzać, jak to działa. W sumie nigdy z tego nie korzystałem. I teraz to będzie bardzo wygodne i przydatne. Dnia sto dwudziestego czwartego znowu sobie chwilę postałem, żeby ponaprawiać narzędzia i musiałem zdobyć więcej levela, żeby móc sobie tą elytrę zenchantować, żeby mi się nie psuła. Więc musiałem dać na niej Mending i Unbreaking trzy. Nie wiem, czy jeszcze jakieś enchanty się da. A możecie napisać w komentarzu, ale tylko wiem o tych dwóch na elytrze. Może jest jeszcze jakiś. I tutaj chciałem wyfarmić sobie trochę a, głów tych Wither Skeletonów, ale nie chciała żadna polecieć i strasznie ich mało było, więc chciałem zrobić tutaj miejsce, w którym mogą się respić, ale tych dwa razy prawie było blisko do śmierci. Tutaj <laughs> jeszcze Blaze mnie trafił, w ogóle się przestraszyłem, ale właśnie po to wziąłem te złote jabłka ze sobą. Poszedłem z powrotem do mojego świata, bo się bałem, że w sumie nie bardzo i tak mogłem znaleźć te szkielety. Chciałem się teraz zająć czymś fajnym, czyli ekspiarką w Endzie, gdzie będę mógł zabijać endermany, które będą spadać, będą miały dosłownie pół serduszka, że na hita będą ginąć. Będę mógł wbić w minutę około trzydzieści leveli, także właśnie to się mega przyda tutaj do naprawiania narzędzi, do naprawiania elitry. Musiałem spuścić lawę do samego dna, tutaj jakby endu, i potem wodą, żeby zamieniło się to w cobblestone. I odtąd zacząłem budować się na sto dwadzieścia, sto dwadzieścia osiem chyba kratek, dwa staki liści w jedną stronę. I zobaczyłem w ogóle, że pod wyspą Endu te pilary obsydianowe są aż do tego poziomu ostatniego. Nie wiedziałem, że to tak jest, więc bardzo dużo obsydianu, jak będę chciał, to mam tutaj w sumie.
Zacząłem budować platformę, daszek nad nią i musiałem tutaj dać dywany, bo po prostu na dywanach się mobki nie spełnią. Musiałem zrobić do poziomu czterdziestego czwartego co drugi, co drugą kratkę takie kółko, one będą tutaj wpadać. Musiałem zrobić tutaj platformę dosyć sporą, dlatego tyle staków cobblestone'a było mi potrzebne, ale całe szczęście wykopałem gigantyczną dziurę w pierwszym odcinku, czy tam drugim, gdzie jeszcze, jeszcze nic nie zrobiłem, ale pełno cobblestone'a właśnie stamtąd miałem. Na poradniku chłop, nie wiem, no z sześć pereł rzucił i ten endermite mu się zes-, zespawnował tutaj. Ja musiałem normalnie ze cztery staki pereł sobie nafarmić i rzucać te perły jak głupi. Musiałem dać mu, e, jakąś nazwę, żeby nie zniknął. Więc po prostu nazwałem go Wabik, czy coś takiego, żeby, żeby po prostu miał, nie było to nic kreatywnego, bo zwabiał tych endermanów, dlatego Wabik. I no po prostu w sekundę wszystkie endermany rzuciły się po prostu na sam dół. Parę zdenerwowanych też na mnie czekało na dole. Nie wiem, się steleportowały jakoś i po prostu to było tak satysfakcjonujące. Jedno kliknięcie i po prostu parę leveli wchodziło. Dosyć fajnie się tutaj expiło. Do sześćdziesiątego sobie dofarmiłem, sześćdziesiątego pierwszego w sumie. I wróciłem do siebie, żeby sobie po-, poenchantować jakieś książki i inne tego typu rzeczy, żeby potem na przykład sobie dałem Fire Aspect dwa na mieczu, bo jeszcze tego nie miałem. Więcej emeraldów potrzebowałem i zacząłem oświetlać sobie, e, tą moją wyspę drugą obok, żeby tutaj się te mobki nie spełniły, bo kurde, no trzeba oświetlić cały teren wokół siebie, to nie będzie żadnych problemów z tymi mobami głupimi. Wtedy będę miał spokój. Udało mi się z, z zabijania mobów całą kolczugową zbroję, e, zebrać, więc to jest taka zbroja, która kiedyś była dostępna w Minecrafcie, ale już jej nie można skraftować. Chyba z ognia się ją kraftowało, czy coś takiego, nie pamiętam. To jest naprawdę stare, stare czasy. Teraz da się ją tylko, e, zebrać z zabijania mobów, które posiadają ją na sobie. I zrobiłem stojak, żeby po prostu mieć ją przy sobie jakoś tak fajnie, jako ozdoba będzie się to prezentowało, mi się wydaje. To jest jedna z fajniejszych zbroi w tej grze, według mnie, jeśli chodzi o wygląd. I zacząłem budować jakby mur wokół tej wyspy, taki malutki w sumie. Potem można pomyśleć, żeby wokół całej wyspy zrobić taki murek, a jako ozdobę. Zacząłem się zajmować tutaj przejściem jakby z mojej głównej wyspy na tą obok i się dowiedziałem, że mogę stawić lilię na półpłytce, która jest na wodzie. I to jest dosyć dziwne. Nie wiem, czy tak powinno być, czy to jest bug jakiś, ale skoro jest to tyle w Minecrafcie, to raczej to nie jest bug. Jest to dosyć dziwne dla mnie w każdym bądź razie. Zamieniłem pochodnie na latarnię, żeby to ładnie się prezentowało, dodałem jakieś liście. No i teraz to przejście wygląda naprawdę fajnie, jeszcze jak ta trzcina urośnie, tutaj będzie klimatycznie. Podniosłem trochę poziom mostu, żeby nie był taki Na jedną kratkę po prostu płaski. Znowu musiałem więcej drewna nafarmić. To, to wam już nie będę pokazywał, bo za dużo ścinania już drewna było. I pół ekwipunku z takiego, z takiej jednej wyprawy jest, więc to jest pełno emeraldów. No i to przejście prezentuje się naprawdę fajnie teraz. Będę miał fajne przejście na wyspę obok. Polatałem sobie jeszcze tej nocy na elitrze, żeby poszukać tego świecącego, świecącej kałamarnicy, ale nie mogłem jej znaleźć nigdzie. Poszedłem jeszcze raz do endu, żeby sobie pofarmić trochę, bo miałem osiemnasty poziom. Posiedziałem tutaj chwilę do około czterdziestego chyba poziomu, pięćdziesiątego, żeby mieć znowu ten level. O, nawet sześćdziesiąty piąty, no to trochę tutaj posiedziałem, bo to jest naprawdę satysfakcjonujące, jak to endermany tak szybko giną i ten level leci. Chciałem sobie poenchantować znowu trochę, ale niestety żadnej książki przydatnej nie znalazłem. Muszę w końcu Infinity znaleźć, żeby mieć na łuku. I chciałem znowu coś pobudować, więc w sumie zbudowałem pomost e, na moją łódkę, bo często w sumie z niej korzystałem. Jakby mam teraz elitrę, ale w celach e, bardziej dekoracyjnych chciałem po prostu zrobić to miejsce, żeby mieć taki port obok. Postawiłem tutaj kotka, który był też w kolorze takim brązowym, żeby pasował. I dodałem parę ozdób, jakieś guziki przy tych beczkach. Te beczki mega fajnie tutaj wyglądają. Oświetliłem to trochę. Dodałem przy tych filarach takie ozdoby. Trochę podłogę zmieniłem, żeby tekstura była niejednolita i takie drzewo było samotne obok mojej wyspy, więc w sumie zrobiłem tutaj mini wysepkę, jakby chciałem dodać trochę historii tutaj, że jakby tutaj ktoś może, wiecie, mm, ktoś tutaj ma taki port swój, swoją wysepkę. Dałem tutaj blok trawy, żeby po prostu tutaj też się mogło to, ta trawa rozrastać, żeby była też zielona ta wyspa. I te mini porty dwa wyglądają w sumie całkiem fajnie, prezentują się dobrze jako ozdoba tej mojej wyspy, żeby nie było aż tak pusto, bo muszę coś pobudować w końcu, żeby ta wyspa moja główna nie była taka łysa. Chciałem zobaczyć, czy mogę na sznurku postawić sobie świeczkę, tak jak dywan, ale niestety się nie da. Dowiedziałem się, że mogę moim łukiem, który ma flame'a, podpalać też te świeczki. Więc z tego korzystałem, żeby nie nosić cały czas przy sobie zapalniczki. Dodałem trochę tych świeczek w celach dekoracyjnych na tej wyspie, zamiast pochodni w niektórych miejscach, gdzie mogło, gdzie było to możliwe. Bo te świeczki wyglądają o wiele fajniej niż pochodnie. O wiele fajniej. Dnia sto trzydziestego siódmego poszedłem sobie Chciałem znaleźć bambusa. Jakby chciałem znaleźć dżunglę, żeby znaleźć bambusa. I jakby dżungli nie znalazłem, ale znalazłem pełno skarbów po drodze i piramid i to wszystko sobie zebrałem co mogłem. Znalazłem opuszczoną jakby wyspę villagerów. Nie wiem, czy kiedykolwiek znalazłem taką, wiedziałem, że jest coś takiego. Znalazłem tutaj zombiego, który utknął i w sumie go nie chciałem zabijać, zostawiłem go tutaj, niech sobie zobaczymy, jak długo przetrwa. <laughs> Znalazłem kolejny skarb tutaj, pełno złota i innych takich surowców, pełno było. W kolejne wioski pełno arbuzów. Zebrałem w sumie te arbuzy po to, żeby, żeby potem móc zrobić swoją farmę, bo nie miałem ich za dużo. Znalazłem biom zimowy i polarnego misia, którym się przywitałem. Poleciałem dalej i znalazłem kozy, czyli moby, które w tym Minecrafcie jeden siedemnaście zostały dodane i jedyne co odkryłem, to że mogę z nich wydoić mleko jak z krowy. Nic więcej nie da się chyba z nimi zrobić, nie wiem, nie znam ich żadnych innych opcji. Jak ktoś dotrwał do tego momentu, to może napisać koza, zobaczymy ile was jest. Tych komentarzy zostawiacie pełno pod filmikami, za co wam dziękuję. Dzień sto czterdziesty i znalazłem z trzy biomy normalnie lodu przy w, w obrębie dwóch tysięcy klatek od siebie, więc będę, jak będę potrzebował lodu, to potrzebuję tylko Silk Toucha jeszcze w sumie, bo niestety nie mam jeszcze. Nie bardzo wiem, jak się go zdobywa, chyba bym musiał kilof enchantować, a nie książki. I znalazłem bambusa w skrzyni, jakieś ze skarbem chyba, czy po prostu jakiejś skrzyni w statku chyba był. Także nie musiałem znajdować dżungli i będę mógł z tym bambusem sobie teraz coś porobić. Wyrównałem trochę teren na tej wyspie obok, żeby, żeby nie było aż tak stromo tutaj, bo ten murek trochę wchodził jakby w wyspę, a chciałem, żeby to trochę było więcej swobody tam. I zacząłem budowę kolejnej farmy, tym razem farmy właśnie bambusa. I taki kotek słodki do mnie przyszedł, ma takie kolorowe oczy, dwa różne. Zostawiłem go tutaj w porcie z kolegą. W sumie mógłbym nazwać tego kota, tylko nie wiem jak. To możecie dać jakąś nazwę w komentarzu. Jak nazwać tego kota. To jest pewnie jakiś kot typu albinos czy coś takiego, bo jest biały cały i ma kolorowe oczy, nie wiem. A wydaje mi się, że jest taka rasa jakaś, nie wiem. I zacząłem budowę tego, tej farmy bambusów. W sumie to nie jest żadnego poradnika, tylko zrobiłem ją na podstawie tego, jak zrobiłem farmę trzciny. Jakby, więc nie mogę dać wam żadnego linka, bo to jest po prostu jakby sam to wymyśliłem. Więc jakbyście chcieli, to możecie po prostu się przyjrzeć mniej więcej krokami, jak to robiłem.
Po prostu te pistony będą ścinać te bambusy, jak one dorosną do tam jakiejś długości. Ozdobiłem to jak mogłem, dałem sobie zielone szybki, żeby fajniej to wyglądało kolorem do bambusa. I tutaj nagrałem, jak właśnie to działa. Tam po lewej stronie coś się ścięło, ale to potem naprawię. Dodałem więcej hopperów, bo strasznie wolno te bambusy schodziły do skrzynki, więc musiałem to trochę ulepszyć, ale teraz te bambusy schodziły bardzo szybko. Poszedłem znowu do ula, porozmnażać pszczółki, pozbierać tyle miodu, ile mogłem. Potem będę mógł sobie coś z tym zrobić, bo z miodu można zrobić jeszcze e, bloki miodu, takie jak slime'u chyba, z tego co wiem. Więc może jakoś to będziemy mogli wykorzystać. Pościnałem te duże drzewa na tej wyspie obok mojej, bo, bo strasznie mi nie pasowały. Brzydziły trochę to miejsce. Zenchantowałem sobie tarczę swoją na unbreaking i na mending, żeby mi się nie niszczyła co chwilę. Tutaj koń taki czarny ciągle stał mi na tej wyspie wokół. Cały czas tam siedział i czekał, więc w sumie zobaczyłem, że mam pełno siodeł. A więc go oswoiłem i sobie przyprowadziłem do domku. Moja farma w końcu, w końcu była gotowa do zebrania plonów i to wyglądało naprawdę też satysfakcjonująco. Pełno, pełno marchewek i zboża z tego miałem. Zasadziłem na nowo i po prostu nie pozostaje mi nic innego niż czekać, aż w końcu urośnie. I zebrałem tego arbuza w, wcześniej na wyprawie pełno i miałem też pełno dyni w bazie, więc postanowiłem w końcu zrobić sobie farmę, farmę arbuzów i farmę dyń. Będą one połączone jakby w jednym miejscu rosnąć. Wyrównałem trochę terenu obok, żeby było miejsce. To jest tuż obok farmy kaktusów, tutaj między farmą kaktusów a, a wioską pszczół. Nazwijmy to wioską, jak już do końca tak mówimy. Chciałem pokazać to jakoś z góry, a w widoku elytrą, ale się pomieszałem i, i trochę tutaj mi się spadło. Całe szczęście miałem Feather Falling trzy na butach, więc <laughs> nic mi się nie stało. Ale tak właśnie dobiegł koniec dnia sto pięćdziesiątego. Także, także to tyle z tego odcinka. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w dwustu dniach prawdopodobnie, albo jeszcze czymś innym zobaczymy, co się pojawi na kanale. Także siemanko, cześć.